Zaczynacie piękną przygodę. Ta przygoda ma trwać jak najdłużej i ona musi być taka, żebyście byli w tej przygodzie razem.
Na pewno to życie nie będzie usłane tylko różami.
Miłujcie się, kochajcie się i pamiętajcie, że zawsze możecie na nas liczyć.
To jest wielka droga, bardzo trudna, droga wielu wyrzeczeń, którą na pewno każdy musi kroczyć w jakiś sposób. Droga wielu wyrzeczeń, powiedzenia sobie, że czasem może nie mam racji.
Ja, Paweł, biorę Ciebie, Joanna, za żonę
Ja, Joanna, biorę Ciebie, Pawle, za męża
i ślubuję Ci wierność i uczciwość małżeńską.
miłość oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż.
Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Życzę nam, żebyśmy dali radę. A myślę, że jeśli będziemy obydwoje tego chcieli, to na pewno nam się to uda. Myślę, że będzie ciężko <laughs> momentami, ale poradzimy sobie ze wszystkim. Ważne, żebyśmy się trzymali razem i mam nadzieję, że będziemy świętować i 10., i 20., i oby 30. rocznicę naszego ślubu i że się razem zestarzejemy.